Boksera kropka org.
Przed nami jeszcze tylko trzy walki. Ta najbliższa, o czym mówiłem przed chwilą, zmierzą się w niej Mateusz Kozłowski i Kamil RZEPKA. Mateusz Kozłowski narożnik czerwony, klub Skorpion Szczecin.
A przed naszymi kamerami młody Żonkoś, Damian Wrzesiński.
Kamil RZEPKA.
Zacznę może nietypowo, ale z obowiązku. Wszystkiego najlepszego dla ciebie i twojej pięknej żony.
Dziękuję bardzo.
Na nowej drodze życia powodzenia, dużo satysfakcji, no i szczęścia. Damian, zaprezentowałeś naprawdę świetną formę tutaj. Z przeciwnikiem może nie najwyższej klasy, ale bardzo ambitnym. Myślę, że same przygotowania do tego Grand Prix no, pokrzyżowały trochę, powiedzmy, i zakłóciły sprawy, które są nadrzędne na pewno i takie przetarcie z takim zawodnikiem było ci bardzo potrzebne chyba.
Przypominam, że ten pojedynek wygrywa dwa sędziowie Zbigniew Zagrodnik, Adam Maszko,
E, oczywiście, ja, ja właśnie te walki tutaj na Pucharze Polski traktuję bardziej szkoleniowo. Próbuję robić to, co mi trener każe w narożniku, no i staram się to robić. Nawet jeżeli mi to nie wychodzi, to próbuję to robić, żeby w przyszłości, żebym jeszcze lepiej boksował i żebym wygrywał z jeszcze lepszymi zawodnikami.
No i ja, prawda, doceniam twoje osiągnięcia sportowe, wielkie ambicje. Jakie plany na najbliższą przyszłość? Sportowe oczywiście.
Jeżeli chodzi o najbliższe plany, to yy, skończyłem studia magisterskie teraz na wychowaniu fizycznym i na razie chcę przez yy, jakiś okres teraz boksować i postarać się o jak najlepsze wyniki i żeby jak najlepiej boksować i wygrywać z jak najlepszymi zawodnikami.
Czyli uko- ukończyłeś A W F, mam rozumieć, tak?
Tak, skończyłem, no i teraz na razie chciałbym się zająć tylko boksem, żeby myśleć tylko o treningach i o boksowaniu.
Myślę, że warunki, jeżeli chodzi o P K B Poznań, są dobre do tego i na pewno jeszcze nie raz się zobaczymy w świetnej formie w ringu.
No, też mam taką nadzieję, no i myślę, że tak będzie. Rzeczywiście klub P K B Poznań umożliwia mi właśnie rozwija-, rozwijanie swoich umiejętności sportowych, no i będę do tego dążył.
Dlatego jeszcze raz wszystkiego najlepszego i udanych startów.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego. A w ringu widzimy kolejny pojedynek. Kozłowski Mateusz, Skorpion Szczecin, Kamil RZEPKA, Wisłok Rzeszów. Walka zakończona przed czasem po potężnym ciosie Rzepki.
No tutaj Kozłowski po prostu
Zapraszamy zatem kolejnych zawodników. Kategoria wagowa
zainkasował potężny cios na dolne partie,
Swoboda, Kaczor Boks Wałbrzych, a w narożniku niebieskim
ale już jest wszystko w porządku.
Mateusz Staszczyk.
Niemniej jednak reasumując, są to bardzo niebezpieczne ciosy.
W ringu pan Mieczysław
No, odbierające powiedzmy oddech zawodnikowi, który taki cios zainkasuje.
Prezydent
Ręce by chciały boksować jeszcze, głowa również, no niestety
Kamil Sierota, Jerzy Łopisko
skurcz mięśni brzucha jest silniejszy i tutaj, tak jak mówię, brakuje oddechu i nic nie można zrobić.
oraz
Trzeba to wszystko przetrzymać, ale że to trwa więcej niż osiem sekund, dziewiąta i dziesiąta sekunda, to już jest werdykt K O B, dwutygodniowy zakaz startów i treningów dla zawodnika przegrywającego na skutek K O B. A takim werdyktem skończył się właśnie ten pojedynek. Jeszcze oficjalne potwierdzenie tego werdyktu po zebraniu kart punktowych. Sędzia Piotr Topolewski z Grudziądza uniesie do góry rękę Karo-, Kamila Rzepki z klubu Wisłok Rzeszów. Do końca serii popołudniowej zostały nam jeszcze trzy pojedynki, dwa w kategorii sześćdziesiąt cztery kilogramy i jeden w kategorii dziewięćdziesiąt jeden kilogramów.
Kategoria wagowa sześćdziesiąt cztery kilogramy przez K O B w pierwszej rundzie zwycięża Kamil Rzepka, Wisłok Rzeszów.
Zwycięstwo Kamila Rzepki, Wisłok Rzeszów. No jest to najgroźniejsza broń mańkutów, właśnie te lewe haki na dolne partie, które sieją spustoszenie w organizmie trafionego zawodnika. Kolejna walka w kategorii sześćdziesiąt cztery kilogramy, narożnik czerwony, Swoboda Adrian, Kacz.